Koszenie miejskich terenów, które zarastają chwastami i utrzymanie miasta w czystości. Dopiero interwencje rad i nagłośnienie konkretnych przypadków powodowały reakcję ze strony burmistrza. Proszę Państwa, miasto utrzymywane jest w czystości na poziomie, na których nas jest stać i na poziomie, jakim zabezpieczone są środki w budżecie, między innymi przez Państwa.
Skoro tak jest pięknie, to, to jakim cudem, proszę pana, teren za przystankiem na ulicy Wierzbowej, a między blokiem Wiosenna dwa i Wiosenna cztery, tam rosną samosiejki, akacje półtora metrowe. Kiedy to było koszone? Zgłaszałem wczoraj burmistrzowi Kowalskiemu. No, powoli będziemy, powoli będziemy to zrobić. Amfiteatr zarośnięte, chrzan rośnie na rondzie, w Lubartowie piękne, piękne kwiatki. Takich, takich przykładów, no zgadza się, wykoszone, śmieci, jaka była y, działka tutaj przy Szellu, mieszkańcy to zgłaszają. Inny, inny przykład, wycinka drzewa na ulicy Jaśminowej. Jedna, jedna z pań, y, jedna z pań y, mieszkanek opowiadała, jak to było. Poprosili o przycięcie drzewa. Przyszło dwóch pracowników, y, nawet nie mieli żadnej zwyżki, nic. Podcięli dwie gałęzie, posiedzieli dwie godziny i pojechali. Na drugi dzień przyszli, znowu nieprzygotowani. I dopiero po jakimś czasie zostało to zrobione. Proszę pana, ja tego nie wymyślam, to ludzie dzwonią. Na to są, na to są od ludzi potwierdzenia. Łęczna krzakami zarasta i jeżeli każdy się przejdzie, ten takie miejsca zobaczy.
Zarzut następny inwestycji bez zabezpieczenia środków w budżecie gminy. Sprawa dotyczy tegorocznej likwidacji toru motocrossowego oraz budowy targowiska miejskiego, wykonanie nawierzchni i tak dalej. Dzisiaj Państwu o, przedstawiłem, że tak powiem, odpowiedzi na ten zarzut. Natomiast e, proszę sobie wystąpić do odpowiednich organów, choćby do policji. Jak dzisiaj, jaka jest opinia policji na temat rozgrywanych meczów i jak wygląda, że tak powiem, rozładowanie ruchu samochodowego po meczu, ile to trwa i jak bezkolizyjnie to się wszystko odbywa. Dzięki takiemu, a nie innemu mojemu postępowaniu. Dobrze Państwo wiedzieliście, że taka rzecz jest potrzebna. Czemu daliście wyraz, głosując jednogłośnie za przyznaniem pieniędzy na tę inwestycję, a ja tą inwestycję dla dobra miasta, dla dobra klubu, dla naszego wizerunku w Łęcznej musiałem wykonać do pierwszego meczu. Dobrze Państwo wiecie, że e, Inwestycję wykonawca rozpoczął, mając pełne przekonanie, że ja słowa dotrzymam i mając zaufanie do Rady jako instytucji, która ma dbać też o interes miasta, że takie pieniądze Rada przeznaczy na te inwestycje. Czasem czas nam, że tak powiem, narzuca styl działania. Ale efekt końcowy jest dla miasta pozytywny, co jeszcze raz powtórzę, Państwo swoim głosowaniem na ostatniej sesji potwierdzili, że dobrze zrobili.
Inwestycje bez zabezpieczenia. Sam pan przyznał, jakie były pana metody działania, że wykonawca realizował zadanie na tak zwane słowo honoru, że pieniądze zostaną y, przeznaczone. O to chodzi.
Następny zarzut. W swoich wypowiedziach oraz zachowaniu burmistrz arogancki i niekulturalny. Burmistrz użył między innymi słów kolorowi. Sprawę badała prokuratura. Myślę, że nie byłoby tu sprawy, gdyby mama pana radnego nie była handlowcem na tym targowisku.
Pan nie mówi nieprawdy.
Wnioskodawcy piszą, że sprawę badała prokuratura, tylko zapominając dodać słów i nie dopatrzyła się żadnego naruszenia prawa.
Pan nie mówi nieprawdy, panie ministrze.
Styl typowy dla pana radnego Pawlaka. Jeśli chodzi o zarzut aroganckiego i niekulturalnego zachowania, to powiem, że tak, rzeczywiście czasem być może zbyt emocjonalnie reaguję na różne prowokacje i manipulacje. Jak jednak nie reagować na kłamstwa i manipulacje, jakie niektórzy radni prezentują? Czy, czy kiedykolwiek zareagowałem emocjonalnie wobec na przykład opozycyjnych radnych pana Lędziona, pana Tora czy pana Pelicy? Nie przypominam sobie. Myślę, że panowie radni też. Rzeczywiście trudno mi natomiast spokojnie przejść nad kłamstwami i manipulacjami radnych Fijałkowskiego i Pawlaka i zapewne znów zostanę oskarżony o chamstwo i arogancję wobec tych radnych. Nie można przejść do porządku dziennego nad faktem, że radny Fijałkowski w publicznej wypowiedzi w Panoramie Lubelskim na temat likwidacji Straży Miejskiej w jednym zdaniu zawiera trzy kłamstwa.
Nie zaprzeczy pan, że oglądano na monitoringu y, telewizję, nie zaprzeczy pan, że monitoring y, sprowadza się głównie do złego parkowania. Zapewne nie zaprzeczy pan też, że y, jeżeli już dochodzi do dewastacji mienia, to nagle jest obraz, obraz nieczytelny.
Następny zarzut. Realizacja bezsensownych i całkowicie nieuzasadnionych ekonomicznie inwestycji. Według wnioskodawców takim przykładem jest budowa tak zwanego hotelu w Centrum Kultury ukrytego pod nazwą Adaptacja Poddasza.
Wydawanie kilkuset tysięcy złotych na taką inwestycję jest doskonałym przykładem rozrzutności i nieracjonalności. Ile kosztowała ta adaptacja poddasza, tak naprawdę nie wiadomo, choć wielokrotnie radni o to pytali. Nie będę się już powtarzał. Kolejne kłamstwo. Adaptacja pomieszczeń na poddaszu jest tylko wykorzystaniem powierzchni, która do tej pory była graciarnią. I to adaptacja uzyskana niewielkim kosztem, adaptacja, która pozwala zwiększyć nam powierzchnię użytkową budynki. W sprawie tej inwestycji złożone były przez radnych Pawlaka i Fijałkowskiego dwie interpelacje. Na obie uzyskali szczegółową odpowiedź z kwotami, o które zwracali się, poda-, o które się zwracali i podane mieli te kwoty z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku. Informacja o tym, że nie mają tych danych, jest więc po prostu bezczelnym kłamstwem. Odpowiedź na ich interpelację nie była dla nich na pewno satysfakcjonująca, bo jednoznacznie obalała ich wydumane zarzuty. Jak widać, dalej nie przyjmują prawdy do wiadomości. Na dzień dzisiejszy, żeby może się Państwu jednak utrwaliły te cyfry w głowie, powtórzę. Na ten cel wydatkowano sto szesnaście tysięcy sto sześćdziesiąt dziewięć złotych siedemdziesiąt osiem groszy. Uwzględniając kwoty niezapłaconych zobowiązań, łączna kwota nie przekroczy nawet dwustu tysięcy złotych. Operowanie kwotą kilkaset tysięcy złotych jest więc oczywistym nadużyciem. Przy okazji koniecznej wymiany konstrukcji dachowej uzyskano sto czterdzieści siedem metrów i dziesięć centymetrów powierzchni użytkowej. Utworzone pomieszczenia mają służyć placówce na powiększenie jej bazy, między innymi na zajęcia muzyczne oraz umożliwiają okresowe stworzenie miejsc noclegowych dla artystów uczestniczących w corocznym międzynarodowym plenerze artystycznym czy w czasie festiwalu kapel oraz gości z miast partnerskich. Ja chciałbym zadać panom pytanie, czy wy chociaż jesteście w stanie podać jedną cyfrę, na przykład ile dzieci teraz się zapisało na różne kursy tańca do Centrum Kultury? Jestem w stu procentach yy, pewny, że nie macie żadnej wiedzy. Już samo zestawienie wielkości uzyskanej powierzchni użytkowej z kosztami inwestycji wskazuje na bardzo wysoki sens ekonomiczny tego przedsięwzięcia, a znaczną część kosztów i tak należało ponieść przy wymianie dachu. W tym miejscu należy przypomnieć również, że wymiana dachu jest tylko końcowym etapem Kompleksowej modernizacji budynku Centrum Kultury. Modernizacji, której koszty sięgają miliona złotych, a zostały pokryte w większości ze środków spoza budżetu gminy. Proszę sobie wziąć jeden z numerów biuletynu, tak nielubianego przez panów, szczególnie dwóch, i zobaczyć, jak wyglądało Centrum Kultury, kiedy ja przyszedłem na urząd burmistrza, a jak wygląda dzisiaj. Z pięknymi estakadami prowadzącymi do bloku obrońców pokoju numer pięć.
Już tam był. Hotel dla artystów. Sam pan przyznał, że będą miejsca noclegowe.